W ostatnich latach nie oglądaliśmy trenera, który tak błyskawicznie dołączyłby do grona najlepszych na świecie. Hiszpański szkoleniowiec objął Bayer Leverkusen, gdy zespół znajdował się w okolicach strefy spadkowej. W tamtym okresie Bayer imponował w ofensywnych fazach przejściowych, a miał spore trudności w ataku pozycyjnym. Przełamanie nisko ustawionego bloku defensywnego często sprawiało im problemy. Mieli również duże wahania formy. Dopiero kolejny sezon okazał się przełomowy. Rok później jego drużyna była już światową rewelacją. Zakończyła sezon bez porażki, zdobywając mistrzostwo i Puchar Niemiec. Jedyną porażkę poniosła przeciwko Atalancie w finale Ligi Europy. Jose Mourinho. Xabi Alonso. Jego znajomość gry jest bardzo wysoka. Był trenowany przez Guardiolę, mnie, Ancelottiego i Beniteza. Jeśli to wszystko razem połączysz, to myślę, że Xabi ma warunki, by być bardzo dobrym menadżerem. To właśnie z Portugalczykiem odpadł w półfinale Ligi Europy w swoim pierwszym sezonie. Swoją trenerską karierę rozpoczął od pracy z drużyną U trzynaście w Realu Madryt, gdzie jego zespół osiągał absolutnie znakomite wyniki. dwadzieścia dwa zwycięstwa w dwudziestu trzech meczach i aż sto czterdzieści dwa strzelone gole. Następnie objął rezerwy Realu Sociedad, z którymi awansował do drugiej ligi, po raz pierwszy od tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego drugiego roku. Krok po kroku piął się w górę, a teraz czas na Real Madryt. Czym wyróżnił się Xabi Alonso? Przede wszystkim duża elastyczność taktyczna, tiki-taka w połączeniu z gegenpressingiem. Spójrz na statystykę wymienionych podań i wysokich odbiorów. Bayer imponował płynnością wymienności pozycji. Ustawienie zespołu zmieniało się w zależności od roli Frimponga, Grimaldo czy Wirtza. Zespół sprawnie balansował między stylem pozycyjnym, inspirowanym Guardiolą, a bardziej swobodnym podejściem, w którym to piłkarze decydowali o ustawieniu, jak u Ancelottiego. Umiejętność defensywnego nastawienia i gry z kontrataku. Nie mieli problemu, żeby być większość czasu bez piłki. W lutowym starciu, które miało duży wpływ na losy mistrzostwa, Bayer zagrał bardziej zachowawczo, koncentrując się na zneutralizowaniu środka pola Bayernu. Bronili formacji pięć dwa trzy, w którym dziesiątki były ustawione bardzo blisko siebie. Łatwo zauważyć, jak trudno niektórym czołowym zespołom przyjąć bardziej pragmatyczne podejście i czuć się pewnie podczas gry w niskim bloku. Zmysł taktyczny, odpowiednie dostosowanie się do przeciwnika, nie byli ograniczeni do jednego stylu. Często opierali swoją grę na wahadłach, które napędzały większość akcji, byli to Grimaldo i Frimpong. Dodatkowo do bocznych sektorów schodzili również Wirtz czy Hoffmann. Innym razem szukali akcji kombinacyjnych w środku. Role piłkarzy różniły się zależnie od planu meczowego. Frimpong raz grał jako wahadłowy, innym jako skrzydłowy, ale też zdarzało mu się pełnić rolę napastnika w niektórych spotkaniach. Mentalność. Nieprzypadkowo Bayer tak często odrabiał straty w końcówkach. To wynikało z ich cierpliwego podejścia. Jego praca bez wątpienia zasługuje na uznanie. Potrafił sprawić, że zespół grał spokojnie i kontrolował przebieg meczu, a innym razem umiejętnie cofał się i skutecznie kontratakował. Zdarzały się jednak rywalizacje, w których jego drużyna wyraźnie ustępowała rywalom, jak finał Ligi Europy przeciwko Gasperiniemu, starcie z Liverpoolem Slota czy dwumecz z Bayernem prowadzonym przez Kompany'ego. Najbardziej bolesna była zapewne porażka z Atalantą. Włoski zespół okazał się zdecydowanie lepszy i jako pierwszy w całym sezonie skutecznie przechytrzył Bayer, zasłużenie odnosząc zwycięstwo aż trzy do zera.
Gasperini konsekwentnie stosował agresywne krycie indywidualne na całym boisku, co sprawiło, że Leverkusen miało poważne problemy już z wyprowadzeniem akcji od własnej bramki. Liverpool był bezlitosny po przerwie, strzelając wszystkie bramki w drugiej połowie, mimo że pierwsze czterdzieści pięć minut nie należało do najłatwiejszych. Jedna taktyczna korekta, czyli przejście z dwóch defensywnych pomocników na jednego, całkowicie odmieniła przebieg meczu na korzyść The Reds. Bayern natomiast wypadł zdecydowanie lepiej w starciu z Leverkusen. Emanował większą pewnością siebie i wygrywał więcej pojedynków. Na arenie europejskiej drużyna Alonso zaprezentowała się znacznie słabiej. Kluczowe dla porażki aż zero do trzech w pierwszym meczu okazały się indywidualne błędy, takie jak pomyłka Kowara czy sprokurowany rzut karny przez Tapsobę. Choć Bayer był zespołem słabszym, z pewnością mógł wyciągnąć z tej rywalizacji więcej, choćby poprzez lepsze wykorzystywanie nadarzających się okazji. Rozwijał piłkarzy, stał za najlepszym sezonem w historii klubu i sprawił, że Bayer mógł regularnie rywalizować jak równy z równym z najlepszymi drużynami Europy. Z klubu, który latami nie wykorzystywał swojego potencjału, stworzył zespół, o którym mówił cały piłkarski świat. Nie tylko ze względu na wyniki, ale też efektowny styl gry i imponującą zdolność do odrabiania strat w końcówkach spotkań. Nie każdy zdaje sobie sprawę, jak wielkich rzeczy dokonywał na Bay Arenie. Pojedyncze porażki i słaba forma w ostatnich miesiącach nie powinny przesłaniać całości jego pracy. Tym bardziej, że po tak fenomenalnym sezonie spadek formy był czymś naturalnym, zwłaszcza przy konieczności łączenia Bundesligi z wymagającą kampanią w Lidze Mistrzów. Real potrzebuje obecnie trenera, który uporządkuje zespół pod względem taktycznym. W podejściu Toniego Kroosa uwidoczniły się braki, które przez długi czas były skutecznie maskowane. W tym sezonie drużyna zaliczyła wiele spotkań, w których wyglądała bardzo słabo. Pressing był chaotyczny, między formacjami pojawiały się zbyt duże odstępy, a rywale bez większego trudu potrafili stwarzać zagrożenie pod bramką. W Alonso widzę trenera z potencjałem, by sprawić, że Vinicius i Mbappe będą mogli współistnieć na boisku, nie zaburzając przy tym równowagi całej drużyny. Jeśli hiszpański trener odpowiednio zorganizuje środek pola, tak by pracował na ofensywę i utrzymywał kontrolę, Real będzie mógł w pełni uwolnić swój potencjał. Mimo to kilka wzmocnień, szczególnie w defensywie, wydaje się absolutnie niezbędnych. Całościowo będzie to duże wyzwanie, zwłaszcza że konieczne będzie również odpowiednie zabezpieczenie Trenta Alexandra-Arnolda, który ma pewne problemy z ustawianiem się w obronie. Nie przywiązywałbym się szczególnie do tego, jaką formacją będzie grał Alonso, bo to i tak będzie bardzo zmieniać się w trakcie spotkania. Trent może być na papierze ustawiony jako, dajmy na to, wahadłowy, a w rzeczywistości będzie często operował głębiej i trochę bliżej centralnych obszarów. Poza tymi oczywistymi wyborami to odnoszę wrażenie, że Rodrygo może sporo zyskać na przejściu Hiszpana. Czy to się uda? Trudno znaleźć powody, by odpowiedzieć nie. Patrząc na to, jak Real prezentował się przez większą część sezonu, trudno wyobrazić sobie scenariusz, żeby wyglądało to jeszcze gorzej. Musiałoby dojść niemal do katastrofy, by ten wybór został uznany za kompletną pomyłkę. Warto pamiętać, jakimi zawodnikami dysponuje Real. Nawet gdy pewne elementy nie funkcjonują, indywidualna jakość potrafi przesądzać o losach spotkań. Mbappe, Vinicius, Bellingham, Valverde czy Camavinga Na pewno jest z czego rzeźbić. Piłka potrafi być przewrotna, więc oczywiście istnieje ryzyko, że współpraca Alonso z Realem nie wypali. Osobiście jednak wierzę, że z czasem zbuduje w Madrycie znakomity zespół, a jego rywalizacja z Flickiem będzie czymś fantastycznym do oglądania.